Najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek. Na grilla ciągle patrzę i łyżką jem musztardę. Jesienią, zimą, latem grilluję razem z <laughs> Grill w lutym to dzisiaj mam w planie. Dziewczyny stoją, są rozgrzane, karkówki posypane. Jesteś wege, mam dla ciebie kaszę. Dla mnie tutaj każdy jest bratem i nie musisz już zrywać z chłopakiem. Tylko daj mi buzi za krzakiem. Najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek. Na grilla ciągle patrzę i łyżką jem musztardę. Jesienią, zimą, latem grilluję razem z Znowu schudłaś, bo jadłaś niewiele. Chętnie z tobą się karczkiem podzielę. Zaproszę Kaspra i Julię Kosterę. To nie clickbait już podane. Pozwól mi mała, że cię zachęcę. Popijesz kolą, będziesz chciała więcej. Wolę karczek niż Gucci na nerce uh. Najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek. Na grilla ciągle patrzę i łyżką jem musztardę. Jesienią, zimą, latem grilluję razem z
A, nie zrobicie już żadnej parodii. Użyliśmy wszystkich rymów do zwrotki. Zmiatam jestem karkiem, ty odpalasz Karcher. Kiedy ja cię miażdżę, mówię na poważnie, wokół ładnie pachnie. Co? Czuję, że przecież to Ariel. Podkręć ten volume na maksa i zobacz, chłopaku, jaki ze mnie gangsta.
Najlepszy polski karczek, najlepszy polski crusher, najlepszy polski prankster, największy polski gangster. Zostaw subskrypcję dla mnie i dodatkowo łapkę. Pamiętaj o tym zawsze, skomentuj też coś, ha?
Dobra panowie, wasz czas już się skończył. Zarobicie kiedyś kasę, to będzie was stać na takie auta. Wypieprzać stąd!
Karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek, najlepszy polski karczek. Na grilla ciągle patrzę i łyżką jem musztardę. Jesienią, zimą, latem grilluję razem z